Takiego wydarzenia w Rzeczniowie jeszcze nie było. Skwer wypełnili pisarze dla dzieci i dorosłych, pisarze lokalni promujący region. Były osoby z powiatu lipskiego, radomskiego i Kielecczyzny.
Jestem autorem, debiutantem fantastyki dla młodzieży, fantastyka w klimacie bardziej science fiction, bo wiadomo, fantastyka dzieli się na różne części.
Pochylił się trochę i nieśmiało wprost spojrzał. Tylko troszkę i wstydno, że do tego czasu nigdy mnie pani nie odwiedziła.
To jest science fiction naukowa.
Książ zgłębiona otchłanie.
Wydałam tomik wierszy Popołudnie fauna.
Długo przecież trwać to u niego nie mogło i po chwili ciekawie znowu przypatrywał się wnętrzu izdebki Anselma.
Bardzo przyjemna książka. To tak jak szmaragdowe ogrody otwierane. Książę jest taki wspaniały. Także wszystko, co zaczyna się w książce i kończy, jest takim uduchowieniem wewnętrznego poety.
Izdebka pana przypomina klasztorną celę, zauważył.
To jest poezja, którą się bardzo lekko czyta.
Anselm także Znakomity cynę przyciskiwała jej lice nad okrągłymi nagimi czołami pagórków.
Piszę dla dzieci, to jest pierwsza moja bajka. To jest bajka bardzo fajna, bo jest autentyczna.
Ani drzewa, ani kwiatu, ani najdrobniejszego ziółka, żadnego też dźwięku, ćwierkania wrony, przeciężko i wysoko wyleciała z nad rzeki i w borze przepadła, żadnej barwy oburzliwości piasków i szarawej różowości wrzosów, żadnego ruchu.
Opowiada o rzeczywistych przygodach naszego psa. On pojawił się w naszym życiu 3 lata temu i no tak już od jakiegoś czasu, od około roku, myślę, kiełkował nam pomysł stworzenia takiej bajeczki o nim.
Na miejscu można było poznać twórczość kilkunastu autorów, porozmawiać, zdobyć autograf. Nie zabrakło też dużej porcji muzyki balladowej i klubowej. Drugi dzień rzeczniowskich spotkań ze sztuką zainaugurowało jednak narodowe czytanie Elizy Orzeszkowej nad Niemnem w wykonaniu pracowników gminnych i powiatowych instytucji.
Serdecznym i zarazem ostrożnym jakby ruchem Witold w obie swe dłonie wziął jego rękę.
Były też zabawy i konkursy dla publiczności.
Pan. Mieli dzieci. Syn ich, dziewczynka to?
To była pierwsza edycja Muz nad Krępianką.
Rzecz się sprowadza do tego, żeby ludzie z mniejszych miejscowości mieli możliwość, artyści młodzi mieli możliwość zetknięcia się z mistrzami, którzy już gdzieś coś dobrego zrobili i no, mają już warsztat, mają się czym podzielić.
Mamy tutaj tylu wystawców, pisarzy, którzy promują nasz region, ale również region tutaj kielecki. Przede wszystkim zależy nam na tym, żeby pokazać, że warto wyjść z domu i skupić się troszeczkę na wyższej kulturze.
Ostatnim punktem imprezy była Tratwa Ocalenia, autorski program Grzegorza Raka, w którym wystąpili kieleccy muzycy, poeci, aktorzy, także pośrednio poprzez swoje dzieła artyści plastycy.